Foxit Reader jest jednym z najpopularniejszych czytników PDF na świecie. Jego obsługa jest bardzo prosta. Przy dolnej krawędzi znajdziemy aktywowany po najechaniu kursorem myszy panel nawigacyjny, który posłuży nam do przełączania się między stronami, zmieniania wersji interfejsu, a także powiększania i pomniejszania ich rozmiaru. W menu głównym znajdziemy podstawowe polecenia jak otwórz, zapisz jako, ustawienia wyglądu, a także polecenia aktywujące okienko zmiany wersji kolorystycznej interfejsu. Program został wyposażony w interfejs wstążki, na którym umieszczono podstawowe polecenia. Warto tutaj zwrócić na integrację z serwisami społecznościowymi, jak Facebook chociażby. Okienko ustawień programu prezentuje się dość chaotycznie, mimo podziału na kategorie. Wbrew temu, co możemy zobaczyć na ekranie, nie uświadczymy tutaj języka polskiego. Mimo usilnych prób jest on niedostępny. Ustawienia programu z pewnością będą zbyt twardym orzechem do zgryzienia dla komputerowego laika, dlatego lepiej się w nie nie zagłębiać.